Uwaga, prezentuję, jak wygląda Tym go nie pokonamy. Tym go nie pokonamy wygląda tak. Dziękuję. Jesteśmy w muzeum w Poznaniu, Muzeum Broni Pancernej. Za mną. Tu mamy się spotkać z chłopami dzisiaj. Mają być i będziemy oglądać, a później idziemy na jakieś piwko, więc przyjechaliśmy, jechało się spoko. Po drodze byliśmy w Grudziądzu, więc mieliśmy okazję odtworzyć misję obrony Grudziądza z Call of Duty, na którą tak Dariusz długo czekał. Więc jesteśmy w muzeum i idziemy. Jest wietrznie, więc chowam się do środka i idziemy oglądać czołgi w końcu. Poznańskie. O, wchodzą.
Zastaliśmy
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Mocny gaz. O, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. O, jaką brodę zapuścił.
Muzeum zajmuje 4 hale, każda z nich odpowiada jednemu okresowi historycznemu, natomiast jak widzicie pomiędzy nimi również znajdują się pojazdy. Cena wejścia do muzeum to 20 zł, bardzo tanio. Sala A to okres I i II wojny światowej. Znajdziemy tutaj przede wszystkim konstrukcje radzieckie, ale są również czołgi polskie, a nawet amerykańskie. Szczególnie interesujące z punktu widzenia polskiego miłośnika czołgów są tutaj konstrukcje amerykańskie i brytyjskie, których nie można u nas zobaczyć za bardzo w kraju. W muzeum w Poznaniu znajduje się Achilles, Cromwell i M36 Jackson.
Teraz mamy Rudego. Rudy, który brał udział w kręceniu Rudego 102, znaczy czterech pancernych. Bo jak widzicie, ma tutaj powycinane bardzo dużo pancerza po to, żeby można było kamerę tam wsadzić do środka i filmować. Jakoś to musieli zrobić.
Jedyny film, gdzie blondynka była rudą.
Że blondynka była rudą?
No a Geniok.
Tak? Ona nie...
Ruda była blondynką. Ona była ten, jak ona tam? Polaraksa? Ona była blondynką naturalną.
No. Tak? I co, i przefarbowali ją? Szarikowi dupa. A tu jak fajnie.
Warto przy okazji oglądania Rudego powiedzieć, że bardzo dużo z tych czołgów, które są zgromadzone w muzeum, jest również otwarta. Ma pootwierane włazy, przez które można zajrzeć. Są one w środku oświetlone, przez co możemy zobaczyć, jak w środku była składowana amunicja, w jakich warunkach pracowali żołnierze i ogólnie możemy poczuć po prostu lepiej klimat takiej służby pod pancerzem.
Pomachaj. Siupka niestety wymęczył mikroklimat panujący w hangarze A Muzeum Broni Pancernej w Poznaniu. Jest bardzo trudny klimat, więc musiał się przewietrzyć. Biedny. Tak bywa.
A tutaj przykład, że jeżeli już służyć w wojskach pancernych, to najlepiej być dowódcą batalionu.
Hala B to dalej druga wojna światowa, więc możecie spodziewać się tutaj niemieckiego sztuga. Możecie zobaczyć również bardzo dużo radzieckich konstrukcji w postaci różnego rodzaju dział samobieżnych SU, ale również znajdziecie ISA II i ISA III. To, czego nie da się oddać w filmie, to jest zapach, który panuje w tych halach. Jest to taki zapach smaru, benzyny, naprawdę bardzo miłe dla nosa każdego wielbiciela czołgów.
A tu mamy uzbrojenie, jak to było? Uzbrojenie typowego gracza DayZ. Mamy pepesze. I co? I marzenie, czyli Mozil. Dobrze, że do Mozila nie trzeba pestek do wincha. Całe szczęście.
W dalszej części sali, tak jak mówiłem, dominują już maszyny radzieckie, chociaż po drodze znajdzie się również Hetzer. Najpierw IS-2, wielka, potężna maszyna, myślę, że sporo osób mogło ją widzieć, taka znajduje się na przykład w Krakowie, na osiedlu Krakowiaków. A tutaj mamy małego niemieckiego grubaska w postaci Hetzera. Natomiast największą atrakcją moim zdaniem jest IS-3. Jest to jeden z dwóch IS-ów trzecich, które zostały przekazane Wojsku Polskiemu po II wojnie światowej. Na końcu hali znajduje się ISU 122 i ISU 152 i tam możemy zobaczyć, jak duże były pociski, którymi strzelało to działo samobieżne. Na szczególną uwagę moim zdaniem zasługuje obsługa muzeum, która jest bardzo pomocna, bardzo życzliwa i jest w stanie naprawdę dużo opowiedzieć o zgromadzonych pojazdach. Więc jeśli wybierzecie się do muzeum, to pytajcie, zagadujcie i dostaniecie masę ciekawych informacji. Kolejne hale to już coraz bardziej nowoczesne pojazdy, T-54, T-55, kolejne wersje amerykańskich Pattonów. Z ciekawostek w muzeum znajduje się również Centurion, którego chyba nigdzie poza tym muzeum nie można zobaczyć w Polsce. No i Pattony. Tak jak mówiłem, mamy tutaj trzy sztuki, M47, M48 i M60. Oprócz tych amerykańskich i brytyjskich konstrukcji, na końcu hali stoją również polskie teciaki T-72. Myślę, że każdemu znane pojazdy. Bardzo fajnie jest pokazane, jak gabarytowo wyglądają w porównaniu z amerykańskimi i brytyjskimi konstrukcjami. Są po prostu dużo mniejsze, przez to, że miały o jednego załoganta mniej. A ten załogant był zastępowany przez automat ładujący.
Tu tłoki poruszają wał na boki, nie? Tu chłodnica, tam prądnica, oto cała tajemnica.
Wszystko wiem.
A tu jeszcze haubica samobieżna Goździk. No i kolejne spojrzenie na poznańską Aleję Pattonów.
To się już nagrywa. Patrzcie, Patton dygnął mi. No. <laughs> Obejrzeliśmy, było fajnie, jest super. Opowiem wam więcej na ofie, ale muzeum jest naprawdę spoko. Warto przejść, dwie dychy kosztuje. To jest niesamowite, że 20 zł tylko kosztuje wejście do tego muzeum, a eksponatów jest naprawdę masa fajnych.
20.
Jest Centurion, są Pattony, jest T72 oczywiście, jest dużo ruskiego sprzętu, jest Sztuk na przykład, Panzer 3, którego nie było. Zresztą to wszystko widzieliście, to wam nie potrzebnie opowiadam, ale muzeum jest top. Jakbyście byli w Poznaniu albo mieli okazję tutaj zahaczyć na godzinkę nawet, bo w godzinę da się to przejść tak na spokojnie, to bardzo warto, bardzo polecam. A teraz do domu i potem na miasto i wtedy się będą działy rzeczy. Dziwne.
Będzie się działa magia.
Bartolik się śmieje, bo wczoraj już się dzieje rzeczy, ale z tego na szczęście nie ma materiałów audiowizualnych. Może to i lepiej.
Oj, oczywiście, że tak.
<laughs> Oczywiście, że tak.
Było do otrzymania.
Kameruję.
Tak, ja to noszę.
Wymieniasz szyby, bateria pada, nie?
Wiesz co, ja to nawet czasem noszę w pracy, więc...
Ale już to, co wydarzyło się w Poznaniu, pozostaje w Poznaniu.